Parę dni temu wbiłem setunia na moim Łotrze, zajęło mi to dwieście pięć godzin i parę osób pytało, czy zrobię podsumowanie. Jak spytałem, czy chcecie takie podsumowanie, to więcej osób napisało, że tak, chcemy, w związku z czym proszę o to podsumowanie mojej przygody od pierwszego levela do setnego na tym właśnie Łotrze. Całość tego filmu oprę na kilku komentarzach z YouTube'a, ponieważ nie miałem w planach przygotowania czegoś takiego i też nie do końca mam jakiś pomysł na to. Natomiast w tych komentarzach jest troszkę rzeczy, które są dla Was interesujące, tak myślę, więc przygotowałem kilka pytań, czy też punktów, na które odpowiem albo o, o których się wypowiem. Tutaj lista tych wszystkich pytań wyświetla się teraz na ekranie i polecimy sobie przez wszystkie te pytania po kolei. Stuwa wbita i co dalej? Jeżeli chodzi o tego Łotra, to plan teraz jest oczywiście zabić niejakie Echo of Lilith, czyli głównego bossa e, aktualnej wersji Diablo. I pod to też mam przygotowany build i przez następne dni będę próbował to zrobić. E, już troszkę poćwiczyłem, idzie coraz lepiej, więc myślę, że jest to boss w zasięgu. No jeszcze przydałoby się na pewno paragony zmienić, może to zrobimy, może nie, zobaczymy. Po tym jak zabiję tego bossa, istnieje szansa minimalna, że będę jeszcze się bawił Nightmare Dungeonami i będę starał się zrobić jak najwyższy ten dungeon, ale póki nie ma leaderboardów, nie widzę w tym wielkiego sensu, więc nie wiem, czy tego nie odpuszczę. Jeżeli chodzi o tą postać, to są prawdopodobnie jedyne rzeczy, jakie będę na niej jeszcze robił. Prawdopodobnie ta postać zostanie zapomniana i po tym już się więcej na nią nie zaloguję. Czy czuję satysfakcję i czy będzie kolejny setny level? Jeżeli chodzi o satysfakcję, to poczuję ją, jak zabiję Echo of Lilith. W tym momencie no czuję po prostu, że wbiłem maksymalny level w gierce i nie jest to rzeczą zbyt satysfakcjonującą. Natomiast jeżeli chodzi o kolejną setkę, aktualnie bawię się druidem, już mam nawet chyba trzydziesty piąty level, jeżeli dobrze pamiętam. I tego druida, trzydziesty szósty nawet, i tego druida będę sobie levelował. Czy on dobije do setki? Nie mam pojęcia. Natomiast czy ogólnie będzie kolejny setny level? Prawdopodobnie tak. Niedługo będzie sezon i na tym sezonie też będę chciał wbić ten setny level o wiele szybciej niż to zrobiłem na Łotrze. Na Łotrze, przypominam, zajęło mi to dwieście pięć godzin. No i a propos tych godzin, czy te dwieście pięć godzin było tego warte? Nie wiem. Nie wiem, jak mam na to pytanie odpowiedzieć, bo <laughs> nie wiem, czy coś jest warte w momencie, kiedy gramy w grę, ale ja przez dwieście pięć godzin bardzo dobrze się bawiłem, byłem wciągnięty w to, co robiłem i ogólnie sprawiało mi to dużo frajdy. Oczywiście nie jest to rzecz bezkrytyczna, czyli są tutaj pewne minusy tych dwustu pięciu godzin, na które pewnie troszkę opowiem w tym filmie i opowiem też w osobnym filmie. Chodzi o to głównie, że od mniej więcej, dajmy na to siedemdziesiątego piątego poziomu do setnego poziomu, ilość rzeczy, które pozwalają nam ulepszać naszą postać, jest bardzo mała, ponieważ dropy jakieś lepsze bardzo rzadko nam mm, wylatują, chociaż wyleciała na przykład taka kusza, która jest genialna. I w momencie, kiedy my lecimy od tego siedemdziesiątego piątego czy siedemdziesiątego, osiemdziesiątego levela do setnego, nie czujemy w ogóle, że nasza postać staje się silniejsza. I to jest moim zdaniem największy problem, jeżeli chodzi o endgame Diablo cztery na chwilę obecną. To może zostanie naprawione sezonami, może w jakiś inny sposób, zobaczymy, ale to jest osobny temat. Natomiast odpowiadając, czy było warto, no nie wiem, ja się bawiłem świetnie, dalej się świetnie bawię, bawiąc się z Echo of Lilith, bo tak to póki co nazywam, dalej się będę bawił świetnie grając druidem, czy bawię się świetnie grając druidem, więc ogólnie chyba było warto, jeżeli mi się to podobało, prawda?
Jak ekspiłeś na farm spotach? To jest bardzo interesujące pytanie, ponieważ ja ekspiłem grając w tą grę. <laughs> Wiem, że to taki zapomniany schemat, ale serio, ja po prostu grałem w tą grę i zdobywałem doświadczenie, robiąc różne aktywności. Jeżeli chodzi o farm spoty, czyli o te wszystkie dungeony, na które ludzie chodzili, no, czyli przykładowo Ślepe Kopce, czy ruiny, nie pamiętam już gdzie były te ruiny. E, tu, ruiny Eridu. Byłem tam trochę, powiedziałbym, że łącznie około dwóch godzin, głównie żeby to przetestować, żeby coś nagrać i w tym podobnym klimacie. Nie ekspiłem tam, ponieważ siedzenie przez dziesięć godzin w jednym dungeonie i ekspienie tego dungeonu w kółko, dlatego że leci tam dwadzieścia procent expa więcej niż gdzieś indziej, nie jest dla mnie rzeczą pociągającą. Więc do pewnego momentu bawiłem się grą i ją poznawałem, powiedziałbym, że tak do osiemdziesiątego piątego poziomu. E, dlatego też to zajęło tyle czasu, bo można to było zrobić szybciej. Natomiast do osiemdziesiątego piątego poziomu po prostu robiłem różne aktywności, world bossy, Helltide, Nightmare Dungeony, e, questy, renomę, side questy i tym podobne sprawy. No i fabułę też na początku. Od osiemdziesiątego piątego, tak dziewięćdziesiątego poziomu do setki leciałem po prostu Nightmare Dungeony na zasadzie takiej, żeby ten Nightmare Dungeon miał moby trzy levele wyższe ode mnie i po prostu to robiłem, to robiłem do setnego levelu. O tym, dlaczego tak wypowiadałem się w filmie o expie, więc nie będę tego powtarzał. Czy na kolejną postać będziesz zmieniał sposób ekspienia? Absolutnie nie. Jeżeli chodzi o mojego druida, którym teraz gram, to po prostu nim gram, <laughs> mówiąc najprościej rzecz biorąc. W tym momencie, w momencie, kiedy mam ten trzydziesty szósty level, głównie robię zadania do drzewa szeptów, czyli tam te różne rzeczy porozrzucane po mapie, co wiąże się też z tym, że czasem robię sobie jakiś dungeon, bo mam akurat dungeon za pięć punktów, czasem robię coś innego i to jest główna rzecz, którą się w tym momencie zajmuję, tak mi się wydaje. Tak jak widać, trochę mapy odkryłem, no akurat teraz nie grałem, w związku z czym te wszystkie questy nie są porobione. I tak sobie gram. W momencie, kiedy dojdę do wystarczającego poziomu, będę chciał wbić na World Tier trzeci i tam przerzucę się na Nightmare Dungeony, Helltide i być może też to Tree of Whispers, aczkolwiek wydaje mi się, że już z tego zrezygnuję. No i później dalej będę robił Helltide i World Tier i Nightmare Dungeony. I tak będę sobie tym druidem grał, ale po prostu gram. Nie robię niczego, co jest jakieś tam super optymalne, bo jest jakiś dungeon, w którym jest dużo mobów albo czegokolwiek innego, bo mnie to po prostu nudzi. Ja się wolę po prostu bawić grą i w nią grać, a nie szukać sposobu na to, żeby wyekspić postać jak najszybciej i potem ją rzucić w kąt, bo mi się gra znudzi, bo przez ostatnie dwadzieścia pięć godzin siedziałem i napierdzielałem moby w jed- na jednym spocie. No to nie jest zbyt pociągające i wciągające. Czy gra cię nie nużyła po stu plus godzinach, bo mnie zaczyna nużyć? No i tutaj właśnie dochodzimy do tego momentu, w którym nie nużyła mnie, no bo ja sobie robiłem różne rzeczy. W związku z czym to nie było dla mnie jakoś za specjalnie nudne. Bawiłem się tą grą, poznawałem ją i grałem w nią, więc absolutnie nie nużyła mnie po stu godzinach. Zaczęła mnie nużyć, za chwilę się do tego odniosę w pewnym momencie. Natomiast, bo mnie zaczyna nużyć. Hej!
Zaczyna kogoś gra nużyć po stu godzinach. Czy naprawdę uważacie, że to jest zły znak? Przegraliście w ciągu dwóch, trzech tygodni ponad sto godzin w grę. To, to chyba jest normalne, że zaczyna was trochę nużyć, jeżeli nie jesteście super wciągnięci. W związku z czym powiedziałbym, że jest to jak najbardziej normalną rzeczą, jeżeli się tyle gra w jeden tytuł, że on zaczyna nużyć, jeżeli to nie jest gra competitive P V P, bo takie gry zazwyczaj mają dłuższą żywotność. Gry takie, powiedzmy, że single player mają nieco krótszą, więc nie widzę nic dziwnego w tym, że kogoś może to zacząć nużyć. I tutaj jeszcze odnośnie tego, co mnie zaczęło nużyć, tak jak mówiłem, w pewnym momencie wydropimy już sobie tak dobre przedmioty, że ciężko jest nam wydropić coś lepszego, przez to nie dropią nam upgrade'y. Gemy nie stanowią problemu, upgrade'y przedmiotów nie stanowią problemu i dochodzimy do takiej ściany, gdzie mamy ten powiedzmy osiemdziesiąty poziom. No i tak, mamy dobry sprzęt, jedyne czego nam w sumie brakuje to leveli, ale jak levelujemy, to się w sumie nudzimy, bo nic nam nie dropi, w związku z czym ta gra tak polega na tym, że klepiemy moby przez kolejne pięćdziesiąt godzin i nic to nie daje. I to uważam, że jest największy problem w Diablo cztery na chwilę obecną, ale o tym nagram osobny film. Co najbardziej nużyło grając tą postacią? Tutaj w sumie nie do końca wiem, dlaczego to pytanie zostawiłem, bo nie wiem, co mam powiedzieć. W sensie nużył mnie trochę build pod ranged, nie dlatego, że jest słaby czy coś w tym stylu, tylko po prostu tym mi się lepiej gra. Ale ogólnie rzecz biorąc, to jeżeli chodzi o samą postać, to nic mnie w niej nie nużyło, bo na przykład niektórzy narzekają, że e, jeden build ciągle gram. No dobra, no to sobie go zmień, to po pierwsze, to będziesz mieć inne buildy, e, albo jedne skille są ciągle używane. No tak to faktycznie jest, że akurat w przypadku Łotra jest dużo, dosyć dużo powtarzalnych skilli i to mogłoby się zmienić, bo ja na przykład zrezygnowałem z buildu pod strzelanie, dlatego że w sumie nieużywanie trującej pułapki jest strasznym, strasznym, straszną stratą, więc tak trzeba tą pułapkę używać i to używać i to faktycznie było takie trochę powtarzalne do tego, co gram teraz. I mówię, nie, nie dość, że to strzelanie jest staniem w miejscu i nic ciekawego się nie robi, to jeszcze mam podobne skille, tylko gorzej mi się tym gra, więc wracam sobie do tych twistej, do tych, boże, wirujących ostrzy. Natomiast jeżeli chodzi o nużenie, to ja tutaj zwalę winę, czy zwrócę uwagę na to, że po prostu ten progres postaci w pewnym momencie się zatrzymuje, dochodzimy już do takiego wysokiego poziomu i ciężko jest nam przejść dalej. Jeżeli Blizzard tego nie zmieni, to niestety nie wróżę tej grze niczego dobrego, bo moim zdaniem wbicie powiedzmy tego siedemdziesiątego, osiemdziesiątego poziomu to jest tak naprawdę robota do zrobienia w ciągu pięciu dni po starcie sezonu i później w momencie, kiedy my już mamy taki gear, to jest to słabe. Natomiast to, czy będzie to zmienione, czy nie, no trzeba poczekać na patche, trzeba poczekać na sezony, zobaczymy. To jest największy minus, jeżeli chodzi o Diablo, jak dla mnie w tym momencie. Co było trudne, a co było banalne? No i tutaj dochodzimy do kolejnego minusu, ponieważ ogólnie rzecz biorąc, to w tej grze nie ma niemalże niczego trudnego. Nie wiem, Echo of Lilith jest trudne, to ok. Progresowanie Nightmare Dungeonów jest trudne, ale reszta rzeczy, typu te bossy, które wpuszczają nas na World Tier trzeci albo czwarty, są tak proste, że szkoda gadać. Przynajmniej dla mnie były proste na tym buildzie, na tej postaci. Nie wiem, może na innych postaciach, na innych buildach jest to większy problem, ale tutaj to było po prostu banalne. W związku z czym, co było banalne? Wszystko. Wszystko było banalne, a co było trudne? Echo of Lilith jest faktycznie trudne. No i powiedzmy, że Nightmare Dungeony Te wyższe też są trudniejsze. Aczkolwiek jeżeli chodzi o te podziemia koszmarów, no to na przykład bossy na tych podziemiach, no to jest śmiech na sali, nie? Ja levelując druida miałem walkę z takim pająkiem, który przyzywa ady i z ręką na sercu ten pająk jest trudniejszy od wszystkich bossów na Nightmare Dungeonach w endgame'ie. Bo ten pająk przeżywa ady, pluje, sieci rzuca i tak dalej i to było naprawdę wymagające, żeby go pokonać i to sprawiło mi więcej frajdy, jeżeli chodzi o zabicie bossa w podziemiach, niż wszystkie bossy na Nightmare Dungeonach. Kiedy przejść na World Tier cztery, bo ja na sześćdziesiątym piątym levelu nie daję rady. Capstone na W T cztery zrobiony, ale brakuje mi D P S-u. Wszelkie porady będą przydatne. Dostaję bardzo dużo takich pytań, dlatego to pytanie tutaj zachowałem, bo to w sumie nie jest film o tym. Moi drodzy, ja nie jestem w stanie dać wam rady, nie widząc waszej postaci. Nie, nie wiem, co gracie, nie wiem, jakie macie itemy, nie wiem, jak się ubieracie i, i to jest problem, nie? Sugeruję przede wszystkim obejrzeć poradniki u mnie na kanale, chociażby o wybieraniu przedmiotów, są dwa, czy o D P S-ie. To są podstawy, jeżeli chodzi właśnie o D P S, o to, jak te przedmioty wybierać, żeby robić dużo bium bium obrażeń. Będzie też poradnik o to, jak wybierać przedmioty defensywne, żeby mieć dużo przeżywalności i żeby zbyt często nie umierać. Natomiast odpowiadając na pytanie, kiedy przejść na W T cztery, jak najszybciej się tylko da. W momencie, kiedy zro-, jesteście w stanie zrobić tego Capstone Dungeon bossa, czyli tego, a, tego bossa p, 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 tutaj upadłej świątyni, czy tego bossa tutaj w tej świątyni, to powinniście iść od razu wyżej. Dlaczego? Dlatego, że zaczynają wam leczyć lepsze przedmioty, czyli przedmioty święte i starożytne, oraz zaczynają wam lecieć uniki, czyli możecie farmić te najlepsze przedmioty, które są dostępne w grze, więc warto to zrobić po prostu jak najszybciej. Jak przejdziecie już na ten poziom, to faktycznie może być trudno, bo moby na przykład na tym ostatnim poziomie trudności mają siedemdziesiąty trzeci czy czwarty level i może to nie być proste. Wtedy należy się zastanowić, co mogę w swojej postaci ulepszyć, co mogę wymienić, jakieś, e, e, zmiany w buildzie, jakieś zmiany w itemach i tym podobne sprawy, lub też, e, zejść trochę z ambicji, bo ja nie wiem, co robicie, z czym macie problem, ale zejść trochę z ambicji i porobić przykładowo, e, rzeczy do, do tego drzewa szeptów, żeby wydropić itemy, porobić Helltide'y, porobić jakieś inne, mm, aktywności, a nie na przykład od razu pchać się na Nightmare Dungeony poziomu dwudziestego pierwszego, czy piątego, czy trzydziestego, czy któregoś tam. W każdym razie jak najszybciej warto jest przejść, a jeżeli nie dajemy rady, no to albo zmienić coś w naszej postaci, wyfarmić lepszy gear na poprzednim poziomie trudności, zmienić build, albo po prostu, e, zmniejszyć swoje ego i nie pchać się od razu w najtrudniejszy content, tylko na początku można zrobić ten łatwiejszy. Nawet pobiegać po tych wszystkich zadaniach, które są tam za jeden punkcik i porobić w ten sposób, a z drzewa szeptów zdobyć itemy starożytne przykładowe, które powinny dać wam, e, dosyć sporego boosta. No tutaj też można zaznaczyć o to, że można też nałożyć aspekty, jeżeli nie macie, nałożyć gemy, jeżeli nie macie, no i ulepszyć przedmioty, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. W szczególności ulepszyć broń, bo to też na pewno dużo da. Co Ci się najbardziej podobało? Zakładam, że chodzi o ogólnie grę.
W grze podoba mi się większość rzeczy. Nie mówię, że ta gra jest perfekcyjna i ona nie ma żadnych minusów, bo jak najbardziej te minusy ma. Ma też duże problemy, przykładowo brak tego progresu postaci, czy brak poczucia, że ten progres postaci jest, ale ogólnie gra jako hack and slash jest spełnieniem moich oczekiwań. Jest to coś pomiędzy Diablo trzy, które było do granic możliwości banalne, a coś pomiędzy Path of Exile, które jest do granic możliwości rozwinięte. To jest pośrodku i mi to osobiście pasi. Tego właśnie oczekiwałem od Diablo cztery i to dostałem. Natomiast nie będę też ukrywał, że oczekuję tego, żeby to było ulepszone i dodatkowo rozwijane oczywiście. Bo są pewne rzeczy, które są wręcz tragiczne. Helltide'y, które nie mają mobów przykładowo, Nightmare Dungeony, które mają tak prostych bossów, że idziesz do tego bossa i zabijasz go prościej niż elitę. Dla przykładu World Bossa, którego zabiłem raz w trzydzieści sekund przykładowo. Mizerny jak cholera crafting i wiele, wiele innych rzeczy. Być może też zrobię taki osobny film o minusach, jakie ja widzę w Diablo cztery, bo wbrew pozorom jest tego masa, natomiast ogólnie gra mi się podoba, bo gra się w nią bardzo, bardzo fajnie. A minusy, no zazwyczaj każdy znajdzie w jakiejś, każdy znajdzie w każdej grze jakieś minusy, bo nikt nie jest w stanie zrobić gry, która się wszystkim spodoba. No jest to chyba normalne. Czy Diablo cztery to najlepszy hack and slash na rynku? Tutaj przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na jedną prostą sprawę. Nie wiem, bo nie grałem we wszystkie hack and slashe, więc nie wiem, jakie są hack and slashe na rynku. Natomiast czy to jest najlepszy hack and slash na rynku? Myślę, że ze stuprocentową pewnością w głosie mogę powiedzieć, że nie. Przypominam, że to jest wersja jeden kropka zero. Inne hack and slash, jak na przykład PoE, jest na rynku już dziesięć lat, jest przez dziesięć lat rozwijany. Ciężko, żeby gra, która wyszła, dorównywała grze, która jest na rynku dziesięć lat. Takie gry jak Last Epoch, nie grałem, nie wiem, Wolcen, jakieś Lost Arki i tym podobne rzeczy, nie będę do tego porównywał, bo nie mam tyle czasu spędzonego w tych grach, co w tej grze i nie będę, bo raczej nie będę w tę grę tyle grał, więc ciężko jest mi to powiedzieć. Natomiast poza tym wszystkim zwróciłbym uwagę, że są jeszcze dwie różne grupy docelowe, tak myślę. Przynajmniej ja to tak odbieram. Diablo cztery jest dosyć proste. Nie jest tak proste jak Diablo trzy, jest nieco bardziej rozbudowane, ale dalej jest proste. Mamy prostą itemizację, prosty system, e, skilli, prosty system w miarę paragonów, on nie jest jakiś super skomplikowany, aczkolwiek też ma trochę, trochę głębi i jest w miarę rozbudowany, trzeba się nad tym trochę zastanowić. I to wszystko, co tutaj jest, jest proste. Co prowadzi nas do jakiego wniosku? No ta gra jest raczej stworzona z myślą o casualach, bardziej niż o graczach hardkorowych, którzy lubią rozkminiać buildy i tym podobne rzeczy. Z drugiej strony mamy PoE, która, tak jak mówiłem, mega rozbudowany tytuł, jakieś tam drzewko pasywek, drzewko jakichś tam map, drzewko jakieś tam inne, coś tam jeszcze, cuda niewidy, nie wiadomo jak skomplikowane dropienie itemów, crafting i tym podobne rzeczy. Kolejna kwestia to pięćdziesiąt cztery tryliardy mechanik, w związku z czym jest to gra zdecydowanie bardziej rozbudowana Ale ona też targetuje trochę inną grupę ludzi, którzy lubią siedzieć i rozkminiać te wszystkie buildy, nie? I teraz jesteś w stanie powiedzieć, że ta gra jest lepsza albo ta gra jest lepsza. Dla jednej części osób ta gra będzie lepsza, dla innej ta gra będzie lepsza. I jest to całkowicie normalne. Nieco ironiczne jest przykładowo to, że dużo osób mówi, że o, w PoE to jest takie super wielkie drzewko rozbudowane i taki system skilli mega skomplikowany i tak dalej. I tutaj tego nie ma. Tylko problem jest taki, że ci sami ludzie, jak grają w PoE, to biorą buildy z neta i kopiują je jeden do jednego. No to co z tego, że jest drzewko rozbudowane do granic możliwości i nie wiadomo, jak to skom- wszystko skomplikowane jest, skoro zamiast grać samodzielnie, to ludzie biorą build z neta i później mówią, że minusem Diablo jest to, że oni nie muszą brać buildu z neta, tylko mogą sami sobie złożyć build. No to jest takie mocno dziwne. Dobra, starczy tej ironii, wracając do pytania. Czy Diablo cztery to najlepszy hack and slash na rynku? Nie wiem, ciężko jest mi jednoznacznie odpowiedzieć. Nie planuję również robić takiego rankingu, e, raczej nigdy, bo porównywanie gier nigdy nie było moją za specjalną pasją, ani wielką rzeczą, którą lubię robić. Dla każdego coś innego jest pewnie najlepsze. E, ja pewnie będę grał w Diablo cztery, w związku z czym no, powiem, że to jest najlepsze, no ale tak jak mówię, to nie na zasadzie takiej, że porównałem to do Last Epoch i stwierdziłem, że ta gra jest lepsza. Po prostu jestem fanboyem Diablo i tyle. Kolejne pytanie. Hype przed premierą był ogromny. Czy udało się spełnić oczekiwania? I tutaj moim zdaniem konieczne jest podzielenie tej, tej gry na dwie części. E, spojrzenie short term i long term. Short term, czyli to, że wychodzi gra, którą no, traktujemy jako single player, bo owszem, mamy tutaj multi, ale nie ma tutaj nie wiadomo czego, jeżeli chodzi o to multi, są po prostu inni ludzie, którzy biegają po świecie, ale gra w dużej mierze jest single player. I jest to gra single player, którą odpalasz, której, w której przechodzisz fabułę, którą poznajesz, zwiedzasz tą mapę, odkrywasz te wszystkie aktywności, później robisz sobie te aktywności związane z endgame'em, czyli wbijasz tam najpierw na trzeci poziom świata, później na czwarty poziom świata, trochę się na tym poziomie czwartym świata bawisz, raczej nie dobijasz setki i zostawiasz tą grę. Spędziłeś w tej grze, tak jak było wcześniej mowa, przykładowo sto godzin. Czy gra spełniła oczekiwania, jeżeli chodzi o to? Moim zdaniem tak. Mega fajna giera, która pozwala pobawić się sto godzin, co jak na tytuł triple A raczej stan- standardem nie jest. Myślę, że try- tytuły triple A mają trochę mniej zabawy. Ma całkiem interesującą fabułę. Nie wiem jeszcze, czy ta fabuła jest dobra, czy niedobra. Chcę ją jeszcze raz przejść, tak na spokojnie i zobaczyć jeszcze raz, bo w, po pierwszym przejściu to uważam, że pierwszy i drugi akt były mega sztosem, ostatni akt był mega sztosem, a akt trzeci, czwarty i piąty to można było skompresować, skrócić do jednego aktu i wtedy był mega sztosem. Takie rozciągnięte to, to nie wiadomo, po co to w ogóle jest. Natomiast, yy, więc do tej fabuły jeszcze wrócimy sobie. Natomiast jeżeli chodzi o grę short term, czyli po prostu grę od premiery do yy, kolejne tydzień, dwa, trzy, miesiąc, to uważam, że gra jak najbardziej dowiozła i jest jak I jak najbardziej fajną grą, którą warto polecić każdemu, e, kto lubi takie rzeczy. Nawet niekoniecznie musi lubić hack and slashe, tylko lubi jakieś tam R P G, lubi budowę postaci i tym podobne rzeczy. Mamy pięć różnych postaci, mamy fajny system budowania tych postaci, mamy w miarę ciekawy system itemizacji na początku przynajmniej, mamy w miarę e, przyjemny, łatwy do zrozumienia crafting też na początku, no bo później ten crafting to, to nie jest crafting, tylko klikanie ulepsz ten przedmiot i tyle.
Jeszcze kiedyś.
Ale na starcie jest spoko. Natomiast inną rzeczą jest spełnienie oczekiwań, jeżeli chodzi o produkt long term, czyli tej gry usługi, którą tak Blizzard zapowiadał, et cetera. Tutaj dużo zależy od tego, jak będą wyglądały sezony. Myślę, że szczególną rolę odgrywa ten pierwszy sezon. Zobaczymy, czy oni są w stanie zrobić coś, co wciąga, coś ciekawego i czy to faktycznie będzie coś potężnego, co sprawi, że ta gra będzie nieco odmieniona. Czy to będzie jakiś mini patch, który wprowadzi pięć itemów i to tyle. Znaczy no pięć itemów to nie wprowadzą, wprowadzą pewnie więcej tych itemów, ale wprowadzi tam parę itemów, jakieś pięć questów na krzyż, jakąś gównianą mechanikę, którą można wytłumaczyć trzema zdaniami. Jeżeli to będzie tak wyglądać, to moim zdaniem oczekiwania nie zostały spełnione. Jeżeli to będzie rozbudowany, znaczy jeżeli to będzie tak wyglądać w tym sezonie i w kolejnych sezonach, to oczekiwania nie będą spełnione. Jeżeli natomiast w tym sezonie zobaczymy coś naprawdę dużego, coś, co naprawdę powiesz, wow, kurde, ale mam teraz rzeczy do roboty, ale gra się zmieniła, ale rzeczy fajnych dużo doszło, ale są jakieś tam nowe mechaniki, nowe sprawy, nowe tym podobne rzeczy, trochę się zamotałem w tym zdaniu, to tak zostaną te oczekiwania spełnione. Ale jeżeli chodzi o oczekiwania long term, to i tak najbardziej sensowną rzeczą, jeżeli chodzi o ocenienie tego, czy one zostały spełnione, czy nie, jest poczekać rok i zobaczyć, jak to będzie wyglądało w sezonie czwartym albo piątym. Jeżeli wtedy będzie wyglądało to dalej dobrze albo już dobrze, to oczekiwania zostaną spełnione. A jeżeli będzie to wyglądało kiepsko, no to chyba wiadomo, jak to wygląda. Ale ocenienie tego, jak Diablo cztery funkcjonuje jako long term gra, albo live service, albo gra usługa, albo jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, w tym momencie, nie wiedząc, jak wygląda przyszłość, nie ma totalnie żadnego sensu. Jeżeli chodzi natomiast o tą część podstawową, osobiście uważam, że jest dowieziona mega, mega dobra gra. Zresztą tutaj też bardzo istotną rzeczą, bo najwięcej krzyczą negatywnych rzeczy oczywiście zapaleni hardkorowi gracze. A jest, są też gracze, którzy nie traktują tej gry jako coś, w co oni będą grali przez następne pięć lat, tylko po prostu chcą pograć. Jak oni się tą grą jarają, jak im się to wszystko podoba, też jest moim zdaniem istotnym punktem widzenia, bo jedni kupią tą grę po to, żeby ją przejść i pograć sobie na początku, a inni kupują tą grę z myślą o dłuższym graniu. Ale to dłuższe granie, no to my jesteśmy w stanie ocenić za powiedzmy ten rok po pięciu sezonach. A jeżeli chodzi o sezony, ponoć pierwszy sezon ma przynieść wiele zmian. Czego się spodziewasz? Pierwszy sezon zmian to nie ma żadnych przynieść. W sensie Sezony oczywiście mają wprowadzać jakieś e, quest chain, czyli jakieś questy wprowadzające, jakąś mechanikę, e, książ-, e, dziennik sezonowy, jakieś wyzwania, przedmioty legendarne, czy aspekty, e, przedmioty unikalne, czy też aspekty. Tak, takie rzeczy mają sezony przynieść, natomiast no nie nazwałbym tego zmianami, tylko nowościami, tak to mm, rozumiem. I same sezony jako tako to nie mają zapowiedzianych żadnych zmian, poza tymi, które były zapowiedziane na tym Campfire'ze, czyli tam, że rezystansy będą pozmieniane i coś tak, i, i, i coś tędy, ale to też nie w pierwszym sezonie, tylko portale do dungeonów będą przed pierwszym sezonem, a w pierwszym sezonie tam jakieś minimalne zmiany i jakieś większe, e, większe zmiany typu gemy czy odporności będą dopiero w drugim sezonie. Więc tutaj jeżeli chodzi o zmiany, to ja nie oczekuję tak naprawdę niczego sensownego. Ja oczekuję nowości. Um, I teraz tak, czego się spodziewam? Szczerze powiedziawszy, spodziewam się, że dostanę jakieś gówno, jeżeli mam być szczery. W sensie, trochę ciężko jest mi uwierzyć, żeby Blizzard wydał pierwszy sezon, który będzie naprawdę mega sztosem, mega rozbudowaną rzeczą i którą, na którą jak spojrzę, to zrobię wow. Chciałbym, żeby tak było, ale w to wątpię mocno. Mówiąc bardziej konkretnie, jeżeli chodzi o ten sezonowy chain questów, spodziewam się, że to będzie do zrobienia w około pół godziny. Jeżeli chodzi o przedmioty unikalne, spodziewałbym się przedmiotów unikalnych jeden na, jeden na klasę i powiedzmy dwa, trzy uniwersalne. Jeżeli chodzi o aspekty, no to powiedzmy dwa aspekty nowe na każdą klasę. Jeżeli chodzi o mechanikę, no tutaj nie oczekuję jakiegoś wielkiego szału. W sensie dalej, chcę, żeby to był wielki szał, ale nie oczekuję niczego jakiegoś super wielkiego. Co to może być? Pojęcia nie mamy, po tych screenach ciężko jest coś wywnioskować, więc też nie będę tutaj wróżył z fusów. Jeżeli chodzi o challenge, bo tam miał być jakiś aspirasio, nie potrafię tego słowa wymówić, w sensie wymagające wyzwanie, tak? Że masz w sezonie, tak jak teraz masz Echo of Lilith, to masz też jakiś challenge. No tutaj też niestety spodziewam się tego, że to będzie jakiś boss do pokonania i to tyle, co będzie trochę lipą, no bo mamy jednego bossa i będziemy mieć drugiego trudnego bossa. O kurde, super, mega wielkie. Jakieś tam quality of life i zmiany, no to też tutaj wielkich oczekiwań nie mam. Zmiany w balansie, nie wiem, czy one będą przy sezonie, czy one będą bardziej w tym patchu na trzynaście stron. Strzelam, że będą w tym patchu na trzynaście stron, który strzelam, że będzie w przyszłym tygodniu i przy sezonie też będzie, będą przy okazji jeszcze jakieś zmiany, ale raczej niewielkie. I to w sumie wszystko, czego się spodziewam, jeżeli chodzi o sezon. Tak to, proszę Państwa, z mojej strony wygląda. Ja ogólnie z Diablo jestem mega zadowolony. Mega fajnie mi się to gra, nawet jeżeli ta gra zostałaby w tej formie, w której jest teraz, to i tak co drugi sezon, dajmy na to, pewnie tworzyłbym sobie postać i w momencie, kiedy ten sezon startuje, bawiłbym się tym sezonem. Natomiast oczekujemy, żeby te sezony, no znaczy jest zapowiedziane, że, że, te, że te sezony będą o wiele większe, więc tutaj trzeba poczekać na to, jak one będą wyglądały. Jeżeli chodzi o ten film, to to już wszystko, natomiast polecam Ci też zerknąć na ten film, bo to też jest film o Diablo, z którego możesz dowiedzieć się ciekawych rzeczy. I tutaj między innymi możesz się dowiedzieć właśnie, jak polepszyć swoją postać, żeby zadawała więcej obrażeń, a to wydaje się być dosyć istotnym aspektem dla większości graczy, więc kliknij sobie go obejrzyj.